Cześć, ja się nazywam Gracjan. Witaj na moim kanale. Nie zapomnij subskrybować i lajkuj. Witajcie kochani, sorry, że wczoraj mnie nie było, ale trochę mi się przedłużyło w szpitalu. Ale nie przejmujcie się, wszystko jest w porządku. Po prostu po całej chemioterapii skorzystałem z tej opcji masażu relaksującego, refleksoterapii rąk oraz stóp. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, zapraszam na mojego TikToka. Tam zobaczycie taki krótki film, jak mnie taka bardzo miła pani masowała podczas tego seansu. Seans jest bardzo relaksujący, trwa 45 minut. Niestety nie mogłem to zrobić na serwisie onkologicznym, musiałem zjechać na inny serwis, musiałem być też odłączony. Dlatego teoretycznie przedłużyło mi się to przez 45 minut, później musiałem czekać też na moje taksi, więc teoretycznie jak wyjechałem o 8:30, znaczy byłem na oddziale o 8:30 rano na onkologii, wróciłem do domu na 18 godzinę, więc jak widzicie, nie miałem za bardzo czasu, żeby nagrać Wam tą relację. Wczorajszy dzień uważam za pozytywny. Poznałem dużo ludzi tam właśnie na onkologii, też rozmawiałem z pielęgniarkami i miałem dodatkowo ten masaż, więc wszystko jest w porządku. Dzisiejszy dzień był też dosyć udany. Jedyne, co mnie tak troszeczkę zaniepokoiło, to są dwa symptomy, takie, które do tej pory nie miałem. Pierwszym symptomem jest to, może tutaj tak podejdę troszeczkę bliżej do Was, widzicie, mam takie delikatne wory pod oczami. To jest pierwszy taki symptom, gdzie kiedyś nigdy nie miałem czegoś takiego. Drugim jest taki delikatny symptom, że mam często zatkane, znaczy często, zdarzają mi się zatkane uszy. Nigdy tego czegoś takiego nie miałem. Zatkane uszy. No ale to mija po kilku minutach. Słyszałem też, czytałem, że jest to normalne podczas brania chemioterapii. Dodatkową rzeczą, która też napotkała mnie dzisiejszego dnia, jest to, że miałem dosyć wysokie ciśnienie, jak mi pielęgniarka sprawdzała, miałem 160 na 80 i szybko musiała to skonsultować jakoby z lekarzem moim prowadzącym. No ale dodał mi dodatkowe leki i to mi też obniżyło. Więc trzymajcie kciuki, zaczynam weekend, relaksuję się, zaraz będę dobrze jeść z rodziną. A wy nie przejmujcie się, lajkujcie i oglądajcie. Dobra? Powodzenia dla Was i dla mnie.